Kolejny temat, trójkąty podobne. Wcześniej powiedzieliśmy, czym są wielokąty podobne, figury podobne. I figury są podobne, to znaczy, że odpowiednie kąty są sobie równe, a odpowiednie boki są proporcjonalne. Albo, mówiąc w uproszczeniu, figury podobne mają te same kształty, ale mogą różnić się wielkością, rozmiarem. W tej sytuacji interesują nas trójkąty podobne. Punkt pierwszy, cechy podobieństwa trójkątów. Korzystając z cech podobieństwa trójkątów, możemy określić, jesteśmy w stanie określić, czy dane trójkąty są podobne. I podpunkt A, cecha B, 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 bok, bok, bok. I może od razu odwołam się do, do tych rysunków. Jeżeli A przez A' równa się B przez B' równa się C przez C', no to powiemy, że te nasze trójkąty, trójkąty A B C, trójkąt A B C, trójkąt A', B', C' są podobne. I tu w środku zapisałem, zapiszemy falę. Fala mówi, że dane figury w tej sytuacji trójkąty są podobne. Żeby to podsumować, jeżeli stosunki odpowiednich boków są sobie równe, no to te nasze trójkąty to będą trójkąty podobne. <clears throat> Co dalej? Co dalej? Może przykład. Dane są długości dwóch trójkątów. Pierwszy trójkąt, długości tych boków tego trójkąta dziewięć, piętnaście, dwadzieścia. Drugi trójkąt jeden, jeden i pół, dwa i pół, trzy i pół. No właśnie i pytanie, czy takie trójkąty są podobne, jak to sprawdzić? <clears throat> No dobrze, co tu zrobiłem? Przyporządkowałem odpowiednie długości. Dlaczego w taki sposób? No właśnie można zadać pytanie, dlaczego w taki sposób? Ano dlatego, że chciałem, żeby to mniej więcej zgadzało się z rysunkami, które są wyżej. Jeżeli wybierzemy drugi trójkąt, to tu najdłuższy bok to będzie C', dlatego przy C' napisałem równa się dwadzieścia. Bok o średniej długości to będzie A', i tu napisałem piętnaście. Najkrótszy bok to będzie B prim, dlatego tu napisałem dziewięć. No i analogicznie dla, dla trójkąta numer jeden. Co dalej? Należy sprawdzić, czy stosunki odpowiednich boków są sobie równe. Co zrobiłem? Podstawiłem dane. No i pierwsze wyrażenie, co nam wyszło? jedna szósta. Drugie wyrażenie wychodzi jedna szósta. Ostatnie wyrażenie, co nam wyszło? sto siedemdziesiąt pięć tysięcznych. No i proszę zwrócić uwagę, że to ostatnie wyrażenie jest różne od tych dwóch wcześniejszych, a jeśli tak, to stosunki odpowiednich boków nie będą sobie równe, czyli te nasze trójkąty nie są podobne. No dobrze, podpunkt B, cecha K, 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 kąt, kąt, kąt. Jeżeli kąt alfa równa się alfa prim, beta równa się beta prim, dalej gamma równa się gamma prim, no to znowu powiemy, że te nasze trójkąty, trójkąt A B C, trójkąt A prim, B prim, C prim, te trójkąty są podobne i o tym mówi fala pośrodku. <clears throat> Dalej. Podpunkt C, C i w tym podpunkcie cecha B, K, B, bok, kąt, bok. I co tu mamy? Jeżeli A przez A' równa się B przez B' i kąt gamma równa się kąt gamma prim, no to znowu powiemy, że te nasze trójkąty, trójkąt A B C, trójkąt A', B', C' są podobne. Fala pośrodku o tym mówi. Mówi, że trójkąty są podobne. Z tym, że co tu jest ważne? Jeżeli tu wybraliśmy boki A i B, no to proszę zwrócić uwagę, że musimy wybrać kąt, kąt gamma, kąt zawarty między tymi bokami. I analogicznie tu. Jeżeli tu wybraliśmy A', B', no to musimy znowu wybrać kąt zawarty między tymi bokami, czyli gamma prim. I co, co tu nam jeszcze zostało? Przykład. Czy dane trójkąty są podobne? I co tu mamy?
Dane są dwa trójkąty, trójkąty prostokątne. No i ten pierwszy trójkąt, powiedzmy, że ten dłuższy bok, niech to będzie A, A równa się trzy, krótszy bok B równa się dwa, kąt gamma dziewięćdziesiąt stopni. Ważne jest to, żeby ten kąt był zawarty między tymi bokami. Mamy dziewięćdziesiąt stopni. No dobrze, co dalej? Drugi trójkąt, dłuższy bok to będzie A' cztery i pół, krótszy bok B' trzy, kąt gamma prim dziewięćdziesiąt stopni, czyli ten kąt gamma prim zawarty między tymi bokami. No i proszę zwrócić uwagę, że te kąty już są, widać, że są sobie równe. Jeżeli jeszcze dodatkowo stosunki odpowiednich boków będą sobie równe, no to powiemy, że te nasze trójkąty są podobne. I co tu mamy? A przez A', podstawiłem dane, w każdym razie wyjdzie dwie trzecie. Analogicznie B przez B' wychodzi, wyszło dwie trzecie, czyli stosunki odpowiednich boków też są sobie równe. W takim razie powiemy, że z cechy B K B wynika, że takie trójkąty są podobne. Dziękuję.